Do samego końca bardzo blisko teraz poczekanie to jest uderzenie i mamy wyrównanie. Przemysław Kujas w trzeciej minucie spotkania.
Małasińskiego.
Asystował, więc 2 gole, więc jest naprawdę dobrze.
Dwoma tygodniami z trzecią drużyną ligi z
Jak przegramy, to spadamy z ligi.
Do 4.
Nie.
Poza tym wygrywali wszystko jak się łącznie z przed tygodniem z kolejnym pretendentem medalu.
Ale dobrze Bzyku, szykuj się! Szykuj się, Bzyczku, szykuj!
No i zabrał się z tą piłką z lewej strony do środka. To uderzenie też naprawdę dobre, bardzo mocne. Niewiele zabrakło do poprzeczki bramki. Alpinę Sałaja troszeczkę za lekkie zgadza.
Wychodzi
W czasie na boisku po raz pierwszy dzisiaj Karol Siódmy z numerem 8. Alpine Prawa noga, prawa noga. Staje przed szansą. No pięknie chciał to zrobić Dawid Siódmy, wściekły teraz na niego Przemysław Kujas, że nie kończy tego normalnie, tylko chciał to zakończyć piętą, bo to tworzy szansę dla Trawowej.
Maciek musisz, Maciek, jednego mniej jest!
Panczyszyn.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Ależ się zabrał z tą piłką, Mojka jest! Drugie trafienie dla FC Trawowej. 2-2, asysta Vlada Panczyszyna.
No i dobre tam podanie, no ładnie próbował Jakub Bogusz.
Idź, Daniel, brawo, no. Teraz, prowadzę.
Dobrze Partnerów w polu karnym, chyba najbliżej tej piłki był ale nie zdołał się jej przeciąć, a to przecięcie ze strzałem, ale rozkręciła.
Szybko, Adam.
Dobry Adaś!
Ale wcześniej! Tak, Alpine Stars prowadzi z FC Trawową 3-2, no ale to jeszcze nie jest jedno słowo.
Sprawdź na warze!
Dużo inicjatywy po stronie Trawowej, a jak remis, to cały czas
Na kontrze dla Trawowej. Dobrze tutaj wychodzi Mojka, podanie do Dryi. Dryja jest gol! 4-3, Trawowa. Po raz pierwszy na prowadzeniu.
Po raz drugi.
Oznaki cierpienia.
Pierwsze oznaki zmęczenia na twarzy
Ale dał.
Fenomenalny gol. No ale tutaj też się dzieje.
I teraz jest 3-1. Do połowy było 2-0 na pewno. Dla Hasbulli, sorry.
Płynnie.
Dzięki. Nawołaniem do najbliższych instancji.
Jeszcze szalony Łasiński i przyjmuje Mojka. I znowu 3 graczy Trabowej po kontrze. Kinicki w polu karnym zablokowany.
Oj, tutaj no bliski był szczęścia Mojka. Miał dobry pomysł, oszukał defensora, ale sam z piłką nie zdążył. Tutaj Siódmiaka. Znowu Trojanowski wybija z linii bramkowej. Strzał piłki. Przepchnął wcześniejsze trzy próby, które trafiły.
Pamiętaj, że pan sędzia Grabowski jest nieomylny.
Autu dla Staksa już naprawdę bardzo niewiele czasu.
Na półtorej minuty.